Witam Was bardzo serdecznie. Już niebawem premiera mojej pierwszej poważnej powieści. Powieści, z której jestem niezwykle dumny. Nie wiedziałem, że wyjdzie mi aż tak dobre, mięsiste coś. Dlatego też jeszcze bardziej Was zapraszam, ale chciałbym zdradzić nutkę tajemnicy, czym tak naprawdę ta powieść będzie. Dlatego dzisiaj przeczytam Wam streszczenie marketingowe. Dodam też, że książkę będzie można nabyć w wersji cyfrowej bądź drukowanej, bądź ewentualnie, jeżeli ktoś miałby ochotę, może nabyć ją w wersji audiobook, który sam osobiście przygotowuję. Wersja audiobook będzie wydana nieco później, z jakimś tygodniowym opóźnieniem, ale mimo wszystko dla osób, które nie lubią papierkowej literatury, to można sobie po prostu będzie posłuchać Stankiewicza jadąc samochodem do pracy, chociaż czy to jest dobra historia do jazdy samochodem? Tu bym się lekko zastanowił. Ale najpierw to streszczenie, o którym wam mówiłem. To psychologiczna podróż przez umysł i emocje bohatera. Bohatera, który budzi się w surrealistycznym, dziwnie zdeformowanym świecie. Miejscu pełnym chaosu, lęku i własnych wspomnień. Towarzyszą mu głosy jego ciała, które komentują każdy jego ruch i decyzję, tworząc intensywny dialog wewnętrzny. Historia łączy elementy grozy, groteski i symbolizmu, ukazując walkę z własnymi słabościami, z demonami i pragnieniami. Każda scena jest zarówno fizycznym, jak i psychicznym wyzwaniem, prowadząc bohatera przez niepokojące przestrzenie pełne zagadek i napięcia. To opowieść o odkrywaniu samego siebie w ekstremalnych warunkach, balansowaniu między rzeczywistością a wyobraźnią, w której granice między światem zewnętrznym a wewnętrznym bohatera zacierają się w nieprzewidywalny sposób. A jeżeli streszczenie dalej ci mało mówi, to zapraszam ciebie do obejrzenia trailera, który przygotowałem samodzielnie, bo być może nie widziałeś, nie widziałaś. Jednakże trochę się napracowałem, więc może to troszeczkę wyjaśni. Właśnie tak! Tak, jesteś słaby, wołaj ją! To twoja agonia! Ha! Jeszcze nie teraz? Powiedz mu prawdę. Zapierdolił się sam swoją ignorancją. Wypił, zniszczył, a teraz udaje ofiarę?
Zamknij się, ty wiecznie jęcząca dziwko! On potrzebuje krwi w ruchu, a nie twojego pierdolenia o bólu brzucha! <laughs> To masz ostro przejebane. Zachlałeś pałę i trzeba cię podnieść na nogi. To wszystko ja? Nie pamiętam nic. Nie wiem, jak się nazywam, czym się zajmuję. Kim ja kurwa jestem? Dalej, tchórzu! Chodź, no chodź, chodź, no chodź, napijmy się, no chodź! No i o to chodzi. Patrzcie, to mój człowiek. Jeszcze, jeszcze rozlejmy krew jak trzeba. Leżysz na podłodze, wymięty i wyczerpany, a świat dookoła ciebie wreszcie wydaje się mniej wrogi. To chwilowe uspokojenie daje ci siłę, by powstać i ruszyć dalej. <laughs>